Coca-Cola wciąż i wciąż szuka nowych sposobów, aby ludzie pili jej napoje z przyjemnością. To pewnie dlatego na przestrzeni lat odniosła tak ogromny sukces. W przeciwieństwie do wielu innych nie ogranicza się też jedynie do reklam w telewizji. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam dziesięć najfajniejszych automatów Coca-Coli na świecie. Numer dziesięć. Odkryj w sobie agenta zero zero siedem, czyli interaktywny automat Coca-Coli Zero na dworcu w Antwerpii z okazji zbliżającej się premiery filmu Skyfall. Po zamówieniu puszki użytkownik stawał przed szansą zdobycia podwójnego biletu na film Jamesa Bonda. Na ekranie pojawił się napis: masz siedemdziesiąt sekund, aby dostać się na peron szósty. Każdego, kto podjął wyzwanie, czekały na drodze najróżniejsze przeszkody. Ludzie blokujący przejście, podstawiona dawna znajoma, rozsypane pomarańcze czy bagaże. Rozstawione hostessy z tabletami pokazywały pozostały czas, a wynajęci muzycy na różnych instrumentach odgrywali melodię z Jamesa Bonda, którą na mecie de facto musiał odśpiewać już sam gracz. Numer dziewięć. Z tym automatem było już nieco prościej, choć nie każdy był tego świadomy. Na automacie widniał jedynie napis: przytul mnie. Czy wy domyślilibyście się, że to nie tylko zwykły napis, ale również instrukcja? Każdego, kto postanowił się odważyć, pokusił się na odrobinę czułości i przytulił automat z Coca-Colą, czekała słodka niespodzianka w postaci darmowej puszki napoju. Numer osiem. Taki oto robo-automat Coca-Coli chodził pewnego razu po stacji Shibuya w japońskim Tokio. Sądząc po twarzach tych uczennic i innych przechodzących ludzi, okazuje się, że nawet Japończyków można czymś zaskoczyć. Jak to ktoś napisał, robotyka, kafeina i japonistyka, czyli idealne połączenie dla każdego geeka. Numer siedem. Tym razem Coca-Cola postanowiła podarować odrobinę radości studentom jednej z uczelni. W automacie z Coca-Colą ukrył się człowiek, który co rusz zaskakiwał ich czymś innym. A to jackpotem butelek, zmuszając ich do dzielenia się z innymi, a to bukietem kwiatów. Niektórym kole lał bezpośrednio do szklanki. Jeszcze inni dostali świecące okulary, gorącą pizzę, ale chyba nic nie przebije kilkumetrowego sandwicha, którego doprawdy nie wiem jak schowali w tak małym automacie. Numer sześć. Tutaj koreańska Coca-Cola we współpracy z firmą Lenovo stworzyła automat, który zmuszał was do ruchu. Aby otrzymać darmową butelkę Coca-Coli, trzeba było powtórzyć nieskomplikowaną sekwencję ruchów wyświetlaną na ekranie albo zaimprowizować i pokazać coś swojego. Specjalna kamera z technologią Microsoft Kinect rejestrowała wasze poczynania. Numer pięć. Cztery lata temu podczas Igrzysk Olimpijskich w Londynie Coca-Cola stworzyła największy na świecie automat z napojami. W rzeczywistości był to pomalowany i przystosowany budynek. Zamontowano na nim guzik i otwór na wylatujące butelki. Chyba domyślam się, jaki cel przyświecał jej autorom. Zapewne maszyna miała być tak wielka, jak wielka jest Brytania. Fajny pomysł.
Numer cztery. Dwie interaktywne maszyny Coca-Coli zainstalowano w Pakistanie w mieście Lahore oraz New Delhi w Indiach. To dwa miasta oddalone od siebie o zaledwie pięćset kilometrów, lecz z powodu napięcia politycznego między państwami są one jak dwa odrębne światy. Jednak za pomocą zaawansowanych maszyn Coca-Coli ich mieszkańcy mogli przekazać sobie znak pokoju, wysłać serce, buźkę albo chociaż uśmiechnąć się i pomachać przez kamerę. Wszystko w czasie rzeczywistym. Po udanej interakcji z obu stron, jako zwieńczenie przyjaźni, z każdej maszyny wyskakiwała puszka Coca-Coli. Numer trzy. W Muzeum Gier i Automatów w Pittsburghu w stanie Pensylwania stoi taki oto automat Coca-Coli. Potraktujcie ten punkt jako ciekawostkę, jak wyglądały najstarsze automaty z tym napojem. Zwróćcie też uwagę, po jakiej cenie mogliście wtedy nabyć butelkę coli. dziesięć centów. Obecnie byłoby to z czterdzieści groszy? Chociaż w Polsce też pamiętam czasy, kiedy szklana butelka na miejscu chodziła za mniej niż złotówkę. Numer dwa. To co widzicie to niezupełnie automat Coca-Coli, ale lemoniady Capi. Ale jak wiecie, Capi to jeden z napojów firmy Coca-Cola, więc wszystko się zgadza. Automat ten stał w hiszpańskich parkach rozrywki i to co w nim niezwykłego to to, że cena dostępnych w nim napojów zależała nie od sytuacji na rynku, choć to też, ale od temperatury powietrza. Jeśli na dworze był skwar, cena napojów malała. Jeśli zrobiło się zimniej, cena była wyższa. Numer jeden. Coca-Cola robi wszystko, aby kojarzyć swoją markę z najlepszymi wartościami. I tak podczas Światowego Dnia Przyjaźni w Argentynie, chyba w jakimś centrum handlowym, stanęła czterometrowa lodówka Coca-Coli, z której, żeby skorzystać, potrzebowaliście pomocy swojego przyjaciela. W zamian za taką pomoc z automatu wyskakiwała nie jedna, ale dwie butelki Coca-Coli w cenie jednej. Okej, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Was zapraszam do poprzednich, między innymi dziesięć najgorszych prezentów pod choinkę. Zobaczcie też najnowsze filmy na moich innych kanałach, które prowadzę na YouTube. Wszystko wyświetla się na ekranie. A ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!